28 marca w Muzeum Początków Państwa Polskiego odbył się wernisaż wystawy Otwarte okno ikony. W większości XIX-wieczne ikony zostały wypożyczone z Muzeum Południowego Podlasia w Białej Podlaskiej. Owo muzeum ma w swoich zbiorach ponad 1600 obiektów Kościoła Prawosławnego, z czego na wystawie w Gnieźnie zostało zaprezentowanych blisko 250.
Zostały tutaj wybrane ikony o różnym stopniu jakby duchowości, o w różnych formach wykonania, z różnych warsztatów, także prezentujące jak gdyby najszersze spektrum.
Zamysłem wystawy było ukazanie ikon staroobrzędowych w trzech modułach. W pierwszym umieszczone są ikony hermetyczne, ściśle podporządkowane kanonowi. W następnych częściach wystawy znajdują się ikony, które ulegają przeobrażeniom. Ikony XIX czy XX-wieczne swoją specyfikacją odchodzą nieco od staroobrzędowych schematów. Stają się bardziej skomercjalizowane czy nastawione na potrzeby rynku i kolekcjonerów.
Tutaj za mną jest Demetriusz Tesalonicki, też bardzo ciekawa ikona, chociaż ikona, która już powolutku, mimo że to jest jeden z bardziej ulubionych świętych staroobrzędowców, to jest to ikona, która już zaczyna się wymykać troszeczkę kanonowi, prawda, i tym hermetycznym regułom.
Tytuł wystawy Otwarte okno ikony zainspirowany jest samym sposobem pisania ikon i jej przeobrażeniom przez lata. Jest to odwołanie do tego, co w XIX wieku działo się z ikonami. Na przykład pojawili się kolekcjonerzy, którzy zamawiali ikony w bardzo dobrych warsztatach staroobrzędowych. Ikona stała się sztuką.
Postaraliśmy się pokazać i to, co jest najważniejsze dla starowierów, czyli tutaj to, co się znajduje w tym pierwszym module, czyli ten hermetyczny świat strażników kanonu i to, co się jak gdyby już zaczyna dezawuować.
Wystawę w Muzeum Początków Państwa Polskiego można oglądać do 28 września.